Siema widzowie, witam was w przedostatnim odcinku w tym roku na moim kanale. Ostatni, od, ostatni odcinek będzie z Polish Farma, z Sylwestra już takiego. Dokładnie, Sylwestra. No i dzisiaj robimy podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego czwartego na YouTubie. Jestem małym twórcą, ale cały czas rosnę w siłę, muszę wam powiedzieć. trzydzieści cztery subskrypcje. trzydzieści, tak, trzydzieści cztery subskrypcje. No, nie było łatwo w tym roku, muszę wam powiedzieć, ale daliśmy radę. Dziękuję, że mnie wspieraliście i muszę, podzie- muszę podziękować takim twórcom jak yy, Kacpiś, Kacpiś dwanaście, Wilczur na Discordzie, yy, Kruk i no i po prostu całej ekipie fletów. Może to dziwnie, może to dziwnie brzmieć dla osób, którzy nie wiedzą, o co chodzi. Tak, dlatego bez przedłużania zaczynajmy. To tak, w tym roku udało mi się, udało mi się zgromadzić dwadzieścia dwa przecinek osiem tysięcy wyświetleń na wszystkich filmach. Tak, czas oglądania w godzinach to jest trzydzieści dziewięć godzin. No i subskrybenci to jest plus trzydzieści cztery. Tak. Teraz wam pokażę dziesięć naj, najpopularniejszych filmów w tym roku na moim kanale. No to tak, to są shorts, jeden shorts, to jest shorts. Kurczę. Nie, tak. Shorts. Z Farminga dwadzieścia dwa, z siewów. Zgromadził on pięćset trzydzieści trzy wyświetlenia. Potem to jest z, tego, też Farming dwadzieścia dwa, Polish Farm, sezon drugi, z Orki trzysta sześćdziesiąt dziewięć, miks prac polowych sto siedemdziesiąt osiem i duże wyświetlenia spadają cały czas, ale najsłabszy filmik to w top dziesięć to jest Powrót do korzeni Polish Farm F S dwadzieścia dwa, sto dwanaście wyświetleń. Co to jest? U, wyświetlenia miniatur przez cały rok to miałem dziewięćdziesiąt trzy tysiące, sporo. O, shortsy. Wyświe-, wyświetlane w karcie, w karcie tysiąc siedemset. Sporo. Na shortsach zarobiłem dwóch subskrybentów, pięćdziesiąt polubień, sześćset dziewiętnaście wyświetleń. Jest ok. Transmisja na żywo. O, wyświetle, wyświetlenia miniaturki.
Tak, to tylko tutaj jedną miałem tą transmisję na żywo live'a tego, to się wyświetlił ludziom siedemset siedemdziesiąt cztery razy, sześćdziesiąt dziewięć wyświetleń ma. Czas oglądania to trzy minuty dwanaście sekund, średni czas taki. Posty, posty osiemnaście polubień, osiemdziesiąt dziewięć wyświetleń. Nie jest źle, mi się tam jest, trafnie jest. Tak. No to, to, to taki krót, króciutki odcineczek. Oto na szybko, bo zaraz się biorę jeszcze do nagrywania. Jest godzina osiemnasta dwadzieścia pięć. Wtorek, trzydziestego pierwszego grudnia. Ostatni dzień roku. I jeszcze ja jeszcze się biorę do nagrywania. Tutaj się filmik renderuje. To znaczy jest sprawdzany na YouTubie. Ale wy go już macie. Dlatego biorę się jeszcze do nagrywania ostatniego odcineczka z Polish Farm w tym roku. No i no i zaczynamy kolejny rok z przytupem. Filmiki będą się pojawiać regularnie już na kanale. Nie, be-, nie będzie takich przeskoków jak w tym roku. No. Tak. No to miłego Sylwestra. <laughs> Szczęśliwego nowego roku. Nie będę już przedłużał, bo, no bo nie ma za bardzo czasu. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.